Dzisiaj zapraszamy Was na kolejną lekcję związaną z psią komunikacją. Pisaliście, że chcecie więcej odcinków o takiej właśnie tematyce, także przygotowaliśmy dla Was co nieco. Zaczniemy od komunikacji dwóch psów. Czarny pies to jest Gringo, natomiast jasny pies to jest Joffrey. Zacznijmy. Mamy sytuację, kiedy dwa psy wąchają i widzicie drugiego psa. Zwróćcie uwagę, co się z nim dzieje. Jest przywiązany smyczą do barierki, leży i wpatruje się w dwa pozostałe psy. Jest dużo większy też od naszych bohaterów.
Tak, ale jest, leży, ma uniesiony łepek, uszy lekko skulone, to będzie widać na kolejnych ujęciach. Jest, jest dosyć napięty. Nasze psy zatrzymały się przy, przy płotku i tutaj wąchają, ale ewidentnie Gringo widzi tego naszego plan, bohatera drugiego planu.
Gringo. I wąchanie w tym momencie też może być intencjonalne, to znaczy one mogą wąchać po to, żeby troszeczkę się uspokoić, żeby sobie troszeczkę y, dać sobie więcej czasu na to, żeby zebrać informacje o drugim psie, ale jednocześnie, żeby napięcie u nich troszeczkę opadło.
Słuchajcie, to jest jeden z tych sygnałów, tych subtelnych sygnałów, które y, nasza opiekunka tutaj zauważyła i zatrzymała się ze swoimi psami. To jest super, czyli dała im spowolnić to tempo zbliżania się do drugiego psa.
Psy potrzebują do komunikacji czasu i przestrzeni, co widać po tych dwóch maluchach.
Mm, tutaj mamy też znaczenie i zobaczcie, gdzie się patrzy. Jak ma ten pies? Gringo. Patrzy się na tamtego drugiego psa, spojrzał się też na opiekunkę.
I zbliża się wąchając.
Mm, ale widać po uszach, że jakby skóra jest troszeczkę podciągnięta, co prawdopodobnie oznacza, że patrzy przed siebie, a nie w dół. Czyli patrzy prawdopodobnie na tamtego psa albo w stronę tamto, tak, tego psa.
I zatrzymajmy się na tym.
Jest zatrzymana.
<laughs> To może świadczyć o tym, że próbuje troszeczkę obniżyć napięcie tamtego psa. Tamten pies jest dużo większy, jest dosyć napięty, leżał i wpatruje się w nasze dwa maluchy, dlatego to może być próba trochę koregulowania drugiego psa. O, widać teraz było, jak podniósł główkę, tak, markuje łapkami i dalej wykorzystuje kolejny obiekt, tutaj studzienka kanalizacyjna, czy jakaś inna, do, do, do tego, żeby zatrzymać się przy niej troszkę dłużej i powąchać.
I markuje. Mhm. Mhm. Mhm.
Wąchanie jest naturalnym systemem do regulowania, czyli radzenia sobie z napięciem emocjonalnym. Zobaczcie, teraz widać było dokładnie, w jaki sposób duży pies w typie owczarka patrzy na nasze maluchy. Był usztywniony, patrzył na wprost, co świadczyć może o Też dużym napięciu z jego strony. W sumie to trochę mu współczuję, został sam w tej sytuacji, ma dwa psy, które się zbliżają, a jeszcze jest przywiązany do barierki.
Tak, to jest na pewno niekomfortowa sytuacja dla niego, natomiast opiekunka dwóch małych psów e, robi tak naprawdę wszystko, żeby ta sytuacja była jak najbardziej komfortowa i dla wszystkich psów i żeby mogła przejść ścieżką, którą idzie.
Widzicie jego głowę? Ma obniżoną głowę i patrzy prosto na nasze maluchy. Czyli jest napięty, trochę grozi, może komunikować w ten sposób: zatrzymajcie się tam, gdzie jesteście, nie podchodźcie do mnie.
Tutaj, tutaj e, fajne zachowanie opiekunki, która zatrzymuje swojego psa w momencie, gdy jest większe napięcie. Widać, że się usztywnił, uszy są do góry, ogon podniesiony, łapy wyprostowane e, i dosyć szybszym tempem, już bez węszenia, e, Gringo zbliża się do owczarkowatego psa.
Mhm. I właśnie tutaj powiemy kilka słów o pracy smyczą. Taka praca smyczą sprawia, że on nagle w tym większym napięciu nie podejmie decyzji dla niego mało korzystnej, czyli zbliży się do drugiego większego psa, który też mu grozi i nagle spowoduje to konflikt. Zatrzymała w tym momencie, kiedy widzi, że napięcie wzrasta i jej pies potrzebuje trochę więcej czasu i zwiększenia dystansu, aby się troszeczkę uspokoić.
Czyli tutaj podjęła decyzję za psa i zobaczcie, jak to wpłynie na niego. Chwila jest patrzenia, nie odwołuje.
I jest, jest decyzja, wybiorę dokładnie zwiększenie dystansu, zaczął węszyć e, i, i w ten sposób też troszeczkę zmniejsza się jego napięcie.
Tak, bardzo dobra. Mhm.
Widzicie teraz sylwetkę.
Tak, jest sylwetka, ale zobacz na te uszy i dosyć takie jednak miękkie spojrzenie.
One mi, ale one teraz dopiero się zaczynają zmieniać, myślę, w momencie, kiedy linia naszych psów, tak, kiedy się mijają.
Aha, mijają. Mhm.
Dlatego troszeczkę się rozluźnił, bo już czuje, że te psy są troszeczkę dalej i nie zbliżą się do niego na mniejszą odległość. I tutaj podobne działanie, gdy widzi, że napięcie jednego z psów wzrasta, to było też zatrzymanie smyczą. Zresztą wydaje mi się, że minięcie tutaj trawą będzie dużo bezpieczniejsze dla wszystkich psów. I mamy markowanie, patrząc na drugiego psa, czyli komunikacja na odległość.
Mhm, mhm.
To też jest zostawianie sobie informacji. Zobaczcie, jak kontaktują się też wzrokowo oba psy ze sobą. I odejście ze strony jednego z psów.
Zatrzymanie, żeby też nie wchodzić w, w strefę drugiego psa, który nie ma jak się oddalić.
Otrzepanie też u Jeffreya, który w ten sposób też rozluźnia się po no, dosyć stresującym, stresującej interakcji. W tym momencie dopiero większy pies podniósł się. To, że się podniósł, świadczy o tym, że już czuje się troszeczkę bezpieczniej, nie ma takiej potrzeby, żeby pokazywać, to jest moje miejsce, nie podchodźcie do mnie.
To była bardzo fajna lekcja, jak wygląda regulacja u psów. Dwa maluchy pokaza- pokazały Wam, w jaki sposób mogą się regulować. Dodatkowo fajny i drugiego psa, dokładnie.
I drugiego psa. Mhm.
I dodatkowo fajny motyw, który też mogliśmy zaobserwować, czyli próba, e, czyli praca smyczą opiekunki, która w pewnym momencie zatrzymała psa.
Mhm.
To było bardzo wyraźne przy e, e, momencie, który zatrzymałaś i, i dokładnie omówiłaś.
Mhm, mhm.
Także no, krótka, ale bardzo skondensowana lekcja psiej komunikacji. Dziękujemy. Jeżeli chcecie więcej o psiej komunikacji i więcej naszych analiz, to macie tutaj prawie pięć i pół godzin, czy nawet więcej niż pięć i pół godzin.
Ponad, ponad.
To jest nasza interaktywna książka w harmonii z psem, gdzie macie Q R kody, które odnoszą Was do różnych e, interpretacji filmów, dokładnie, które w ten sposób analizujemy.
Filmów, które właśnie tak opisujemy. A nas też będzie więcej tutaj. Także oglądajcie, subskrybujcie i do zobaczenia, do usłyszenia.